Final entry, Gieras.
Siema, BBoy Gieras, Style Assassins Crew, wywiad dla mobilizacji na temat Groove Session. Sądzę, że formuła zawodów młody i doświadczony gracz to jest jedna z najlepszych opcji, jakie kiedykolwiek widziałem, dlatego że dorosły może się nauczyć od młodego, jak i młody może nauczyć się od dorosłego. Myślę, że tutaj się mm, mega to uzupełnia i mega nawzajem dwóch graczy może uczyć się od siebie czegoś wartościowego. Tak samo jak młody od doświadczonego, tak samo, jak, tak samo doświadczony od młodego. Mm, więc uważam, że koncepcja zawodów jest naprawdę mega. Jest jedną z lepszych, jakie kiedykolwiek widziałem i cieszę się, że miałem okazję w niej uczestniczyć. System zawodów wygląda tak, że jest zaproszona ósemka dorosłych wybranych z całego świata do jakby top osiem i tak samo młodych top osiem zaproszonych jest z całego świata. No i do tego dzień wcześniej są eliminacje, gdzie wybierają top osiem młodych, które łączą z tymi top osiem zaproszonych i tak samo starsi. No i ta szesnastka młodych i szesnastka dorosłych w trakcie imprezy są losowani. Pierwszą rundę z rundy na rundę losowane są pary, a później już od top szesnaście z systemem pucharowym, więc w pierwszej rundzie nie wiadomo, kto z kim będzie. Runda na rundę i walka na walkę są losowane na bieżąco przez komputer, a później już jak są dobrane duety, to yy, walczymy w takim systemie, yy, w takich parach yy, systemem pucharowym. Więc nie wiedziałem, z kim będę i nie było wcześniej losowania. Myślę, że najwięcej problemów mm, sprawiła mi druga walka z Peteirą i Shayminem. Miałem taki trochę kryzys w głowie, pustkę miałem. E, może mocno się spiąłem po tym, że w pierwszej rundzie tak mocno dowaliłem i chciałem tego dotrzymać. No i gdzieś tam w mojej głowie jakieś, jakaś niepewność się pojawiła i mm, myślę, że to była najtrudniejsza runda dla mnie, jeżeli chodzi o moją psychikę. Po tej rundzie już poszło z górki, jakby mm, zmieniłem totalnie myślenie.
No. No tak, druga runda była najtrudniejsza zdecydowanie. Myślę, że młode pokolenie b-boy jest zupełnie inna od tej generacji, na której ja się wychowywałem. No rzeczywiście rządzi bardziej skill niż styl i flavor. Mm. Dlatego koncepcja tych zawodów jest bardzo dobra, tak jak powiedziałem, bo ci młodzi mogą się uczyć od starszych yy, takiej esencji tego, co jest tak naprawdę najważniejsze w breakingu, a my możemy uczyć się od nich umiejętności i skilla, tego, że czasami można ryzykować i nie jest to takie straszne, jak to wygląda. Więc y, uważam, że młode pokolenie ma jeszcze wiele do nauki, y, ale y, jeżeli chodzi o umiejętności i skill, to naprawdę są na bardzo wysokim poziomie i myślę, że jest to poziom dużo wyższy niż był wtedy, kiedy ja zaczynałem breaking, <clears throat> jeżeli chodzi o y, b-boy w wieku młodym. Mój młodszy partner, B-boy Tsuki, pochodzi z Japonii, podróżuje sam, ma trzynaście lat, jest mega utalentowany, nie wiem, co mogę o nim powiedzieć, jest mega kotem, ma mega talent, myślę, że taki talent trafia się raz na sto lat. No, przede wszystkim mega skromna postać, mega pojęta, wszystko, wszystkie pomysły, które mu podsuwałem przed walką i jakby strategia, kto kiedy wychodzi, co robimy, jak robimy, po prostu łapał od razu, tak? Więc naprawdę jak na swój wiek bardzo ogarnięty chłopak. I myślę, że to jest przyszłość, jeżeli chodzi o power moves, bo nie dość, że robi powery naprawdę na mega levelu, to do tego na tym ma styl. Ma styl, ma, ma, jest jakby w stu procentach sobą i nikogo nie udaje, więc mm, na maksa jaram się, że mogłem z nim wystartować na Groove Session i na dodatek wygrać to. Jak oceniam event? I event oceniam mm, naprawdę, myślę, że dziesięć na dziesięć. Nie pod względem takim, że ja go wygrałem, tylko chodzi pod względem organizacyjnym, pod względem miejsca imprezy, pod względem hype'u, pod względem energii, pod względem e, koncepcji. Myślę, że to był najlepszy event, na jakim byłem, a do tego jeszcze udało mi się go wygrać, więc to jest po prostu podwójne szczęście. No event naprawdę pro, wszystko jest e, przyszykowane na ostatni guzik. E, Same media to wyglądały, wyglądały w, tak jakbyśmy, nie wiem, poszli do profesjonalnej telewizji w Polsce, e, kamery na szynach, e, mnóstwo reporterów, mnóstwo kamerzystów. Po prostu naprawdę, jeżeli chodzi o organizację, miejsce, gości, pod, pod każdym względem event był zorganizowany po prostu w punkt. Myślę, że najbardziej utkwił mi w pamięci Tsuki, bo był moim partnerem, a tak naprawdę nie skupiałem się na żadnych innych b-boyach. E, większość tych zawodników znałem, wiedziałem, na co ich stać, więc myślę, że niczym nowym mnie nie zaskoczyli. Oczywiście taki wynik bardzo mnie mobilizuje do tego, żeby pokazać się gdzieś dalej. E, mam, mam trochę zaproszeń na dwa tysiące dwudziesty rok. Myślę, że są to e, jedne z największych eventów na świecie. E, aczkolwiek jest, jest to jeszcze nieprzyklepane, więc nie chcę mówić, nie chcę zdradzać. Zobaczymy, jak będzie, ale nieważne, czy będę zaproszony, czy nie będę zaproszony, ja i tak będę cisnął, bo wiem, że zrobię swoje. Mm, po prostu wierzę w to. Jeżeli Bóg mi da zdrowie, da mojej rodzinie zdrowie, to, to na pewno będę miał siłę do tego, żeby dociągnąć do końca to, co sobie założyłem i zaplanowałem. Bo ta wygrana tylko pokazała mi, że ciężka praca, konsekwencja, mm, poświęcenie przynoszą rezultaty. Nie ma czegoś takiego jak wymówki, że jestem zmęczony, że jest późno. Po prostu, jeżeli czegoś chcesz, to nawet zrobisz trening o dwudziestej trzeciej, nawet godzinę. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze cisnąć i się nie poddawać, a w końcu przyjdą efekty. Dzięki, BBoy Gieras, Style Assassins. Widzimy się gdzieś na evencie. Raczej w Polsce nie, chyba że będę gdzieś sędziował, albo ktoś mnie zaprosi. Inaczej nie pojawiam się póki co na żadnym evencie w Polsce. Peace.